Witajcie na kanale videotesty kropka p l, z tej strony Paweł, zapraszam Was na prezentację gry Rival Knights od francuskiego giganta Gameloft. Gra okazała się na platformie Android, jak i iOS. Teraz właśnie prezentuję Wam sklep, w którym to możemy kupić ulepszenie dla naszego rycerza. Ceny są dość wysokie, jednak jeżeli spodoba nam się tam gra i będziemy ją naprawdę długo grali, to nie będzie problemu, żeby kupić sobie coś lepszego. I tu pojawia się już pierwsza wada tej produkcji, ponieważ jeżeli jesteśmy w tym sklepie, to nie ma możliwości zmienienia kategorii, w której się teraz aktualnie znajdujemy. Musimy jakby wyjść z tego sklepu, w którym się teraz znajdujemy, czyli na przykład oglądamy pancerz, to musimy z niego wyjść, żeby móc na przykład zobaczyć hełmy, czy lance, czy także zmienić konia. Jest to moim zdaniem troszeczkę dziwne i mam nadzieję, że twórcy ulepszą ten, ten system kupowania i będzie on taki bardziej intuicyjny. Można powiedzieć, że gra to jest takim typowym tasiemcem, jak to y, można rzec o grze typu Temple Run. Y, tutaj podobna jest zasada. Jednak to, co mi się podoba, to właśnie, że twórcy postanowili stworzyć taką dość interesującą i ciekawą grę, y, o której zaraz Wam opowiem, ponieważ zbliżamy się już właśnie do pojedynku, który jest jakby esencją całej, całego tego tytułu. Teraz mam właśnie walkę z takim większym przeciwnikiem, można powiedzieć, że to jest taki boss y, głównej fabuły. I tutaj właśnie możecie sobie teraz poczytać dialogi pomiędzy postaciami. Już jesteśmy w samym y, pojedynku. Y, Jak widzimy przeciwnika, jak i moją teraz postać. I gra opiera się właśnie na Quick Time Eventach. Musimy w odpowiednim momencie nacisnąć palcem na ekranie, żeby coś się wydarzyło, że tak powiem. Liczy się przede wszystkim szybki start. Teraz musimy tak kierować tą strzałeczką, żeby cały czas naciskać na te zielone pole. Wtedy otrzymamy większą szybkość, jak i musimy przycelować lancą w przeciwnika, żeby zadać mu obrażenia. Jest to moim zdaniem dość prosty sposób. Bardzo szybko załapiemy, jeżeli będziemy grali w tą grę dłużej, to na pewno dojdziemy do perfekcji. Także tutaj pojawiają się takie paski informujące nas, że dany przeciwnik jest lepszy bądź gorszy w danej sytuacji. Mamy także możliwości wykorzystywania jakichś ulepszeń, przyspieszeń, które to aktualnie posiadamy, bądź możemy kupić za diamenty, które pełnią rolę takich lepszych elementów premium.
Teraz musimy trafić przeciwnika w głowę i widzimy takie efektowne właśnie powalenie przeciwnika, które mi się bardzo w tej grze podoba. Teraz zdobyłem właśnie dwa medale, które pozwalają mi y, zarobić troszeczkę więcej y, pieniędzy. I mamy statystyki końcowe, w których to widzimy, y, czym byliśmy lepsi bądź gorsi. I tak właśnie prezentuje się ta gra i moim zdaniem jest to naprawdę trafiony tytuł, jeżeli chodzi o Gameloft. Cały czas mam w pamięci tego Spidermana, który nie był zbyt dobrą grą, a tutaj takie pozytywne zaskoczenie, że darmowa gra, która jest naprawdę bardzo interesująca i wciąga, i są walki rycerskie. Jak sięgam tak pamięcią, to nie przypominam sobie, żeby były podobne gry właśnie do tej. Zbliżamy się do kolejnego pojedynku, w którym to mamy kolejnych przeciwników. W tych misjach możemy zdobywać coraz to nowe ulepszenia, pancerz i ekwipunek, ale także możemy zdobywać, tak jak było to w przypadku poprzedniego pojedynku, te diamenciki, czyli te elementy premium, które to pozwalają mi przyspieszyć czas ulepszania danych przedmiotów, bądź także wykupywania dodatkowych elementów na starcie. I właśnie tutaj też jest taki kolejny element interfejsu, że jak naciśniemy tam show me, czyli pokaż mi ten przedmiot, to automatycznie przechodzimy, przechodzimy do sklepu i nie możemy jakby tego pominąć. Są także takie misje specjalne, że musimy na przykład wykonać jakiś element, który nam pozwoli osiągnąć zwycięstwo. W tym y, przypadku musimy wykonać jakąś akcję. Jeżeli ją spełnimy, to otrzymujemy pieniądze, a jeżeli nie, to będziemy musieli znowu y, ponowić poziom. To takie urozmaicenie pomiędzy y, głównymi walkami z przeciwnikami, ale bardzo podobają mi się te, te y, efektowne wykończenia pod koniec. Jedyną wadą całej tej gry jest przede wszystkim fakt, że musimy posiadać takie pieczęcie czerwone. Jeżeli one osiągną poziom zerowy, to niestety nie będziemy mogli już brać udziału w kolejnych misjach. Będziemy musieli poczekać, aż nam się te punkty zregenerują, ta pieczęć na nowo się pojawi i wtedy możemy znowu brać udział w kampanii fabularnej, w tych misjach, których wam teraz prezentuję.
Mamy także niebieskie pieczęcie, które możemy wziąć do udziału w turniejach. Jest także możliwość grania z żywymi przeciwnikami. Jednak ja jeszcze tej opcji nie testowałem i skupiłem się tylko na graniu w single player. I można powiedzieć, że to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o grę Rival Knights. Bardzo ona mi się spodobała. Jest ona dostępna za darmo, z dobrą grafiką, wciągającą rozgrywką, jak i ciekawym pomysłem na grę mobilną, a przede wszystkim tego trzeba oczekiwać, jeżeli chodzi właśnie o mniejsze gry na platformy Android, jak i iOS. Zapraszam Was gorąco do jej sprawdzenia osobiście na swoim telefonie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I to byłoby na tyle. Zapraszam Was także do wchodzenia na nasz portal videotesty kropka p l, odwiedzania naszego forum, jak i lajkowania fanpage'a na Facebooku. Trzymajcie się, cześć!